Pierwszy odcinek kanału na YouTubie, na TikToku z F1 Managera. Tak wygląda moje uposażenie. Tak wygląda, tutaj jest na ósemce, ósemka, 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 szóstkę mam. Tutaj mam dwójki, nie upgrade'owałem, tego mi się w sumie nie chciało. Tu mam w sumie Bosta. Wróć Bostę, nie Driversa. I mam kierowcę na ten Daniela Kwiata, mogę poprawić, też mam na ósemkę, ale mogę go poprawić dzisiaj do dziewiątki. Upgrade 440. Czy wszystkie wyścigi są moje? Luka Norris też. Jeszcze troszkę brakuje. Co? Robimy sobie pierwszego wyścigu. Polecam tą grę strasznie, najlepsza gra, jaka jest. Ja w sumie długo w to grałem, no. Teraz będę grał z Rosja, Sochi Autodrom. Autodrom, kurwa, napierdalamy, napierdalamy. Gramy kwalifikacyjne. Pogoda 22 stopnie. Zobaczymy, czy pierwszy wyścig będzie wygrany na kanale, czy przegrany. Pokażę wam, jaką mam strategię na wyścigi generalnie. Tutaj mamy 17, 22. Bosta, Bosta, Bosta sobie weźmiemy, no nie, mam po 15, a w sumie to się będziemy też z tym smolić. Equip. Drugiego Bosta też equipa. To jest właśnie ten cyrk, że nie mogę ten dwóch kierowców zrobić, ale dobra, to jedziemy na jednym. Gram z jakimś niejakim Alanem Cardellim. Jedziemy Cardali i napierdzielamy. Wygrany będzie wyścig chyba obowiązkowo. Na razie ma przewagę Cardelli. Jest, mamy lidera, mamy lidera. Teraz w tym momencie przy strategii, jakiej używam, dopiero wyłączam sobie ten przyspieszenie na maksa. Jestem liderem. Dlaczego jestem liderem? Ponieważ ten... Już nie jestem liderem, ponieważ jest 21 miejsce. Kurde. Jestem liderem. No jestem liderem. Zobaczymy, jak pójdzie w dalszym ciągu wyścigu. Czy wyścig wygrany? No zobaczymy. No na 99% będzie wygrany. Mam 14 boostów na kwiacie. To by sobie wyobrażacie coś takiego. To jest wyścig, wyścig, wyścig petarda. 7 okrążeń do końca. Muszę pamiętać, że jedno okrążenie nie będzie wygrany wyścig. Przewaga nad Norrisem jest strasznie duża.
Teraz już mamy drugie okrążenie. Jaka jest strategia na wyścig? No generalnie słabszego kierowcę, no nie spuszczamy ten, żeby se odpoczywał. Norrisa nie mogę, bo musi być 33%, no nie pamiętajmy o 33% opon, no nie, że wtedy musi być, żeby dojechać, nie mogłem dać przyspieszenia po prostu na maksa. I co ja powiem ciekawego, po tym wyścigu będę miał Kwiatka ulepszonego i będzie już wyścig wygrany. Wyścig wygrany, 90% wyścigu wygram. Ja w to gram w sumie z ile, z pół roku. Z pół roku, nie wiem, z godzinę dziennie, może coś w okolicach pół godziny. Kwestia, czy chodziłem do pracy, czy się z jakąś dziewczyną widziałem, czy ze znajomymi się spotkałem, czy nie. Od tego to zależy. Ile te odcinki z F1 będą trwały? Godzinę. Brudzi, godzina 10 minut. Co kurwa? Za chwilę, za chwilę odpiszę, ja na razie kurwa. Na razie gram, później odpiszę. Mam dać się dzisiaj do odebrania. Zobaczymy, czy będę chwalił mechanika, czy nie. Zobaczymy, jakie mi auto zrobi. Wyścig wygrany będzie na 100%. Nie, mam wygrany wyścig. Co ja teraz będę robił? Kwiatka muszę dać na softa, wymianę opon. Mamy 4 okrążenia do końca, 3,5. Później Norrisa damy na fulla, na ten, na czerwony, na maxa przyspieszenie. A Kwiatka dam gdzieś w okolicach siódmego okrążenia. Mam ulepszonego Kwiatka. Wszystkie wyścigi moje. Pit stopa na Wesy? Nie, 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 bo za mało. Nie, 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 nie opłaca się. Chyba, jeszcze jest prawdopodobieństwo, że przegram wyścig, ale chyba nie. Nie ma takiej możliwości, żebym przegrał wygrany wyścig. Trzymam się w wypadku Luka Norrisa, no nie do samego końca z wyścigiem, no nie, czy on będzie wygrany, czy on będzie przewrócił. Trzymam się do końca, no nie, jakie opony wymienić.
Nie, leciutki deszczyk, damy opony na softa. Jak ta strategia generalnie też wygląda, bo często gadam o strategii, teraz daję na fulla, no nie, musi być 3 okrążenia, 3, 2, 3, 3, żeby przejechać dwa okrążenia na maksa przyspieszeniu. Zmieniam na softy, nie opłaca się, później ja stracę znowu ten. Ha, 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 on sobie wymienił opony na wety. Czy ja mam wygrany wyścig, a tutaj jeszcze ma taki czas. Nie, na wety mam wygrany wyścig. Na 99%. Kwiatka sobie jeszcze damy na ten, na mniejszy, na stówę. Jak ja mam tyle forsa, to ja mam Kwiat wygra wyścig na 100%, nie wróć. Piąty, piąty będę na stówę. Daj, jak wyglądają te zasady w grze, no nie? Odcinki będą 10-minutowe. Patrzymy sobie tutaj na opony, jakie mają opony, tutaj mają na hornach przejściowe, czy na, powinienem go wyprzedzić, tutaj będzie wymiana opon, Kwiat za chwilę będzie drugi. Opony to Ricciardo chyba też wyprzedzę. Tu mamy Teamsy i będę miał znowu pierwsze miejsce Teamsy. To jest oczywiste, no nie, kto gra, no Irek, no nie. To Teamsy muszą być na pierwszym miejscu i teraz Kwiata daję na fulla. Ja bym Kwiata dał wcześniej na fulla, tylko że chciałem wam pokazać parę rzeczy na kanale YouTube'owym, to ten, no. Gramy dalej. Już, już jedzie Kwiat po zwycięstwo, teraz się poemocjonujemy, Kwiat jedzie, Kwiat jedzie, będzie pierwszy, będzie pierwszy i pokażę wam, jak ta gra wygląda na takiej zasadzie. Będzie, będzie zwycięstwo, będzie zwycięstwo, będzie, będzie, będzie. Czy ja mogę? Nie, na 100% wygrany. Kwiat, Kwiat, napierdzielaj, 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 Kwiatek. Jest, jest, jest. Odcinek, odcinek jest. Daję ignore. Bo się nie opłaca, no nie, tam jest tym, że tam musi być 0,2, 0,2 to zwalnia w ogóle do któregoś momentu. Jezu, ja mam jeszcze... Ta gold craty to jest takie drugorzędne w sumie tej grze. Trzeba sobie zbierać przede wszystkim cash, no nie, żeby sobie kupić ewentualnie paki, jak czasami ma się za dużo przegranych wyścigi. Otwieramy race craty, ciekawe co dostanę. O, Daniel Kwiat, dalej, dalej jest na upgrade'owanie. Chcę wam pokazać tylko na tym jeszcze odcinku, jak wygląda upgrade'owanie. Stać mnie, 414 koła. I mam na ten, na dziewiątce. Bo ja pierdzielę, na dziewiątce jest strasznie dużo, ale ja mam tak zawodnika zrobionego, że to jest bajka, bajka. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Co, wracam, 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 wracam do robienia innych rzeczy. Dobra, do widzenia. Miłego dnia życzę.